Siemanka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w następnym poradniku Call of Duty Advanced Warfare. Dzisiaj porozmawiamy, jak zbudować najbardziej efektywną broń. Rozbiję na trzy odcinki, z tego powodu, że chcę za każdym razem wam pokazać różnicę poza tą bronią. Jaką broń będziemy używać, jest nieważne, wybierzcie sobie, która wam się podoba. Jak widzicie, ja mam karabin maszynowy. Dzisiejszym attachmentem pierwszym będzie rączka. Po angielsku nazywa się foregrips. Co ona powoduje? Ona powoduje, moi drodzy, że nasz karabin będzie o wiele mniej odrzutny. Jak widzicie, puszczę wam teraz strzelanie. Każdy karabin będzie... Ten sam karabin używam dwa razy, jeden z rączką, drugi bez. Pierwsze strzały, wszystkie trzy, każdym karabinem są bez poprawki. Po prostu celuję na środek celu i próbuję w ten kwadrat trafić bez poprawki joystickiem. Drugie strzały są z poprawką moją, no i strzelam trzy razy. Przepraszam, dwa razy. Celuję i nie celuję. I drugim karabinem tak samo. Celuję i nie celuję. Jak widzicie, przy użyciu rączki praktycznie nawet poprawiać nie trzeba, żeby w cel trafić. Szczególnie jak muszką się celuje, to jest perfekcyjnie, każda jedna kula wyląduje w kwadracie. Bez rączki niestety dużo trzeba pracować, dużo trzeba się siłować, żeby trafić w co celujesz. Oczywiście to nie jest najdalszy zasięg, to ja myślę, strzelamy na średni zasięg w Call of Duty. A z tego co wiecie, średnie zasięgi, przeważne walki się dzieją w średnim zasięgu do krótszego zasięgu. Także moim zdaniem to jest jeden z najważniejszych attachmentów do broni, z tego powodu, że jesteście bardzo, bardzo celni. Celność jest zawsze ważniejsza niż moc. Jeżeli nie możesz trafić w swój cel, to nieważne jak twoja broń jest mocna. Także proponuję dla was, moi drodzy, spróbujcie ten attachment. Jutro porozmawiamy o następnym. Dzięki za oglądanie, dzięki za wasze suby i komentarze. Na razie.